Cześć, cześć. Walk of Love, spacer po miłość. Kolejne wejście dzisiaj. Dlaczego? Dlatego, że słuchajcie, <laughs> idę sobie po chodniku, patrzę, piękne kwiaty. Naprawdę okolica tutaj jest absolutnie fantastyczna. Tych kwiatków teraz już nie widać, ale no niesamowicie. Tamte były jeszcze ładniejsze, słuchajcie, i aż się zatrzymałem. Patrzę kwiatki, patrzę, starszy pan je tam podlewa i pielęgnuje. I tak zatrzymał mnie w sumie, dzień dobry, ja dzień dobry. <laughs> Niesamowite. On mówi, co, Walk of Love? A ja mówię, no Walk of Love. Ale dokąd tak? A ja mówię, do Polski, 1500 kilometrów, nie? <laughs> A on, chyba żartujesz, nie? Ja mówię, nie, naprawdę. Mówi, wow, to jest cel. Mówi do mnie, no dobrze, ale co, idziesz odnaleźć miłość? Ja mówię, no chyba tak, chyba tak, nie? A on do mnie mówi, no ja tu ze swoją żoną 62 lata. Mówi, 18 lat miałem. Nie wiedziałem, co robię, jak żeśmy wzięli ślub. Ja mówię do niego, no ale chyba dobrze się stało, bo cały czas razem. On się uśmiechnął. Ale naprawdę niesamowita energia. Dałem mu swoją wizytówkę. I mówi do mnie, no facet miał, ja wiem, z 70 lat? Lepiej, nie, co ja mówię, 80 lat. Jeśli, no tak, 62 lata razem, plus 18, to naprawdę był bardzo, bardzo podeszłym wieku. I tak się <laughs> zastanawiam, wejdzie na sieć, <laughs> dałem mu swoją wizytówkę, mówi, będę cię oglądał. Mówię, wow, no dobra, spoko. Niesamowite historie, jeszcze nie ruszyłem, a już takie rzeczy się dzieją, nie? Ekstra.